Mam na imię Daniel, znajdujemy się w Toruniu w klinice stomatologii estetycznej dr Maciej Drosd. Swoją przygodę zacząłem tutaj, myślę, że około 2 lat temu. Niestety akurat mój przypadek, nie wiem, czy był trudny, czy specyficzny, no ale leczenie trwało akurat 2 lata, zostało niedawno zakończone i myślę, że z pełnym sukcesem. Na co dzień w życiu prywatnym pracuję w Państwowej Straży Pożarnej oraz jestem też ratownikiem medycznym. Mam do czynienia z ludźmi i stwierdziłem, że no skoro tak, no to warto tutaj zadbać o uzębienie, no to jednak jest nasz wizerunek, tak? I no, trzeba tutaj jakoś wyglądać po prostu, tak? W międzyczasie jeszcze tutaj udało mi się jakieś tam pieniążki odłożyć przed całym leczeniem i otworzyłem sklep taki spożywczy, nie będę mówił pod jakim szyldem. No stwierdziłem, że muszę trochę popracować, że warto zainwestować pieniądze. No w siebie zawsze warto inwestować, tak? A to, co mówiłem wcześniej, uśmiech zostanie ze mną do końca życia. Dodaje to też pewności siebie, tak? Każdemu na pewno, kto tutaj przychodzi, wychodzi tutaj z pięknym uśmiechem. O klinice dowiedziałem się z internetu, po prostu znalazłem kanał doktora Macieja. Zacząłem przeglądać i stwierdziłem, że chyba warto się zgłosić, że jest osobą profesjonalną. Przeglądałem pracę, którą wykonał. Myślę, że punktem kulminacyjnym takim, który popchnął mnie, żeby zgłosić się tutaj do kliniki i zacząć zmieniać swój uśmiech, przejść tą całą metamorfozę, były sytuacje i doświadczenia z poprzednich wizyt u stomatologów, gdzie prace, które były wykonywane, no, nie spełniały oczekiwań, nie widziałem tego efektu takiego wow, tak jak jest to tutaj. Przejrzałem ileś filmików naprawdę wcześniej, zanim podjąłem decyzję, troszkę poczytałem o opiniach też pacjentów na temat pana doktora Macieja Drosd. Wszystkie były super, stwierdziłem, że no dobrze, no to trzeba w końcu podjąć ten krok, też nie odkładać tego w czasie, no bo czym prędzej, tym lepiej, tak? I naprawdę była to chyba jedna z lepszych decyzji w życiu. Przyszedłem troszkę zestresowany, bo wiedziałem, z jakim przychodzę tutaj uzębieniem, pewnie, że będzie dużo pracy. Odebrałem tutaj jak najbardziej pozytywnie. Osoby, pan przede wszystkim doktor bardzo sympatyczny, cała załoga tutaj uśmiechnięta, miła, bardzo pomocna. Niestety ja mam tendencję do spóźniania się, ale <laughs> zawsze byli dla mnie wyrozumiali, także tutaj w porządku. No pan doktor Maciej Drosd jest naprawdę pozytywną osobą, która jest zaangażowana w to, co robi, profesjonalistą. No cóż można powiedzieć, no super facet, tak? Naprawdę nie czuć tutaj, że się przychodzi do jakiegoś lekarza, stomatologa, tylko tak naprawdę jakby to był taki kumpel. Uśmiechnięty, bardzo pozytywny. Nie znam drugiego takiego innego. Zawsze jak się przychodziło, to zawsze ten dreszczyk, kurczę, idę do stomatologa, obawa, że coś będzie boleć. No tutaj super obsługa i panie tutaj też pełen profesjonalizm naprawdę. Jak się dogadują, ich praca jest bardzo profesjonalna i taka naprawdę rodzinna atmosfera. Ja jestem bardzo mile zaskoczony. No moim zdaniem największa różnica między stomatologami, u których byłem przed wizytą pana Macieja Drosd, no to tutaj podejście do pacjenta ze spokojem, z objaśnieniem pełnej tutaj pełnych czynności, które będą wykonywane i luz taki, który ma i wiedza przede wszystkim, tak? Wytłumaczył, z czym będziemy mieli do czynienia, co będę miał robione, jakie są etapy, także tutaj przychodząc ma się na pierwszej konsultacji praktycznie wyłożony cały etap leczenia. Tutaj jeszcze nie wszyscy znajomi widzieli w ogóle. Także podejrzewam, że część może zobaczy dopiero nagranie i dopiero później mnie zobaczy na żywo, ale najbliższa rodzina już widziała. Także naprawdę podziwiają i też w sumie gratulują, że się zdecydowałem i naprawdę widać efekty. No generalnie jak przyszedłem tutaj do kliniki i zobaczyłem, jakiego sprzętu używacie, jak tutaj jest praca wykonywana pod różnym mikroskopem, zmiana świateł, nigdy wcześniej, chodząc nawet prywatnie do stomatologów, nie widziałem takiego sprzętu, jak tutaj jest w klinice. Także naprawdę tutaj macie super sprzęt porządny, no i robi robotę. Myślę, że osoby, które zastanawiają się również nad zmianą swojego uśmiechu, nad przejściem takiej metamorfozy, a mają wątpliwości, powinny jak najbardziej zgłosić się osobiście tutaj do kliniki w Toruniu, do pana doktora, przyjść na tą konsultację. Pan doktor tutaj wszystko opowie, powie jak i co można zrobić, zaproponuje kilka wariantów, także nie ma się czego bać i naprawdę jak ma się tracić czas, pieniądze na innych stomatologów wątpliwych, przypuśćmy, to lepiej jednak przyjść tutaj do fachowca tak naprawdę, tak? Który jest jeszcze moim zdaniem, po tym co zaobserwowałem, pasjonatem tego, co robi. Lubi to, co robi, cieszy się naprawdę i każda udana taka metamorfoza jest dla niego też, widzę, zachwytem, tak? Na szczęście już dawno nie widziałem starego uśmiechu i teraz no tak dziwnie to zobaczyć, bo wiem, co było. No nie, no jest bałagan troszeczkę. No, zresztą jak widać, nie bardzo nawet potrafiłem się uśmiechać z poprzednim uzębieniem, także no teraz przy tym nowym, pięknym uzębieniu będę musiał się wszystkiego nauczyć.